Opowieść trzecia. W ogródku starej kobiety. Co się działo z małą Gerdą, gdy Kaj nie wracał? Gdzie był? Gdzie się podział? Nikt go nie widział, nikt nie umiał odpowiedzieć na to pytanie. Chłopcy mówili tylko, że przywiązał swoje saneczki do wielkich, białych sani, które skręciły potem w boczną ulicę i wyjechały za miasto. W małych pokoikach na poddaszu popłynęło wiele łez. Gerda płakała i płakała bez ustanku. Potem wszyscy mówili, że Kaj na pewno już nie żyje, że spadł z mostu i utonął w rzece. Smutne to były dni zimowe. Wreszcie nastała wiosna i przyszły cieplejsze dni. Nie ma Kaja, pewnie już nie żyje, wołała mała Gerda. My w to nie wierzymy, odpowiadały promienie słoneczne. Nie ma go, już nie żyje, mówiła do jaskółek. My w to nie wierzymy, odpowiadały jaskółki. I w końcu mała Gerda przestała wierzyć w jego śmierć. Włożę dziś nowe, czerwone trzewiczki, których Kaj nigdy jeszcze nie widział, a potem pójdę do rzeki i zapytam się o niego. Było to wczesnym rankiem. Pocałowała babcię, która spała jeszcze w łóżku, i poszła nad rzekę. Czy to prawda, że mi zabrałaś mojego Kaja? Zapytała. Jeżeli mi go oddasz, podaruję ci moje czerwone trzewiczki. I zdawało się jej, że bystra rzeka zaszumiała przyjaźnie. Zdjęła więc swoje ulubione czerwone trzewiczki i cisnęła je do wody. Upadły tuż przy samym brzegu, a fale znów wyrzuciły je na ląd, jakby nie chciały przyjąć ofiary małej dziewczynki, bo nie mogły jej zwrócić w zamian Kaja. Gerdzie wydawało się jednak, że wrzuciła trzewiki za blisko brzegu. Weszła więc do łódki stojącej wśród sitowia i stamtąd z całej siły cisnęła trzewiczki do wody. Łódka nie była mocno przywiązana i gdy Gerda poruszyła się w niej gwałtownie, zakołysała się i odbiła od brzegu. Kiedy dziewczynka to spostrzegła, chciała wyskoczyć na ląd, ale było już za późno. Łódka oddaliła się od brzegu i płynęła coraz szybciej w dół rzeki. Gerda się wystraszyła. Zaczęła płakać, ale nikt jej nie słyszał prócz wróbli. A te przecież nie mogły zanieść dziewczynki na brzeg. Latały więc tylko koło niej i ćwierkały, jakby chciały ją pocieszyć. Tu jesteśmy, tu jesteśmy, nie bój się, nie bój. Łódka płynęła wciąż w dół rzeki, a Gerda się uspokoiła. Za nią płynęły czerwone trzewiczki, które nie mogły dogonić łódki, którą nurt szybko unosił. Piękny widok roztaczał się po obu brzegach rzeki. Śliczne kwiaty, stare drzewa i puszyste łąki.
na których pasły się krowy i owce, lecz nigdzie nie było widać ludzi. Może rzeka zaniesie mnie do mojego Kaja, pomyślała dziewczynka i ta myśl dodała jej otuchy. Wyprostowała się i przyglądała się zielonym brzegom. Jakiś czas potem dopłynęła do dużego wiśniowego sadu, w którego cieniu stał mały domek z dziwnymi, czerwonymi i niebieskimi okienkami. A przy drzwiach stali na straży drewniani żołnierze i prezentowali broń. Dziewczynka zaczęła ich nawoływać, myśląc, że to prawdziwi żołnierze, lecz ci nie odpowiedzieli ani słowem. Łódka wreszcie zwolniła i zbliżyła się do brzegu. Gerda zaczęła wołać głośniej, a wtedy z domku stojącego w ogrodzie wyszła staruszka z laską w ręku i w dużym, słomianym, pomalowanym w kwiaty kapeluszu na głowie. Biedne dziecko, powiedziała staruszka. Jakim cudem znalazłaś się sama, jedna, na tej wielkiej, bystrej rzece? Staruszka weszła do wody, zakrzywioną laską przyciągnęła łódkę do brzegu i pomogła dziewczynce wyjść na ląd. Gerda ucieszyła się bardzo, czując znów twardą ziemię pod nogami, ale bała się trochę tej obcej, starej kobiety. Chodź, rzeknij mi, kim jesteś i jakim sposobem dostałaś się tutaj, zaproponowała staruszka. Gerda zaczęła jej opowiadać wszystko po kolei, a kobieta tylko kiwała głową i mruczała. Gdy dziewczynka skończyła, zapytała staruszkę, czy czasem nie widziała ona małego Kaja. Ta odpowiedziała, że dotąd nikt tędy nie przejeżdżał, ale że na pewno przyjedzie i namawiała Gerdę, żeby się nie smuciła, tylko skosztowała jej wisienek i obejrzała jej kwiaty. Potem wzięła dziewczynkę za rękę, zaprowadziła do małego domku i zamknęła za sobą drzwi. Okienka były bardzo wysokie, a czerwone, żółte i niebieskie szybki rzucały na pokój kolorowe światło. Na stole stał kosz najpiękniejszych wiśni. Gerdzie wolno było jeść, ile tylko chciała. Podczas gdy dziewczynka jadła, staruszka czesała jej włosy złotym grzebieniem. Od dawna już pragnęłam mieć taką małą, kochaną dziewczynkę, powiedziała kobieta. Zobaczysz, jak ci tu będzie u mnie dobrze. A w miarę tego, jak rozczesywała włosy małej Gerdy, dziewczynka zapominała coraz bardziej o Kaju, bo staruszka znała się na czarach, choć nie była złą czarownicą. Czarowała tylko dla rozrywki. Bardzo pragnęła zatrzymać u siebie małą Gerdę. Poszła więc do ogrodu i po kolei dotykała laską wszystkich krzewów różanych, które natychmiast zapadały się głęboko pod ziemię i nawet ślad nie pozostał na miejscu, gdzie rosły przed chwilą.
Staruszka bała się, że kiedy Gerda zobaczy róże, przypomni sobie swoje własne kwiaty, dom, babcię i małego Kaja, a wtedy zatęskni za nimi i ucieknie od niej. Potem zaprowadziła Gerdę do ogrodu. Jak tam było pięknie i wszystko pachniało. Co za kolory, zapachy i kształty. Wszystkie kwiaty, o jakich tylko można pomarzyć, kwitły tu równocześnie. Gerda, klaszcząc w ręce, skakała z uciechy i bawiła się w ogrodzie, dopóki słońce nie zaszło za wiśniowe drzewa. Wtedy kobieta zawołała ją do domu i ułożyła ją na noc w pięknym łóżeczku z różową atłasową kołderką i z powłoczkami na poduszkach haftowanymi w różnokolorowe fiołki. Dziewczynka, leżąc na nich, wyglądała jak królewna. Nazajutrz znowu bawiła się kwiatkami w ciepłych promieniach słonecznych. Tak minęło wiele, wiele dni. Gerda znała już prawie każdy kwiatek i chociaż było ich w ogrodzie bardzo dużo, wydawało jej się, że któregoś brakuje. Tylko nie mogła sobie przypomnieć, którego. Pewnego dnia oglądała słomkowy kapelusz staruszki, na którym były wymalowane kwiaty. Najpiękniejszym z nich był kwiat czerwonej róży. Kobieta zapomniała o nim, gdy żywe róże pochowała w ziemi. Ale tak to bywa, gdy jest się roztargnionym. Dlaczego tu nie ma żadnej róży? Zawołała dziewczynka. Pobiegła do ogródka i zaczęła szukać, ale róży nie znalazła. Zmęczona i smutna usiadła na ziemi i zapłakała. Jej łzy upadły na miejsce, gdzie rosły róże, i kiedy zwilżyły ziemię, wyrósł tam krzew różany. Gerda objęła go serdecznie, ucałowała i przypomniała sobie własne róże, swój dom i małego Kaja. Ach, jak ja się tu długo zasiedziałam, powiedziała dziewczynka. Chciałam przecież odszukać Kaja. Czy nie wiecie, gdzie on się podział? Zapytała róż. Może już umarł? Nie umarł, odpowiedziały róże. Wracamy przecież z ziemi, gdzie są wszyscy umarli, ale Kaja tam nie było. Dziękuję wam, powiedziała mała Gerda i poszła do innych kwiatów. Zajrzała im w kielichy i spytała, czy nie wiecie, gdzie się podział mały Kaj? Ale wszystkie kwiaty stały sobie na słońcu i każdy śnił swoją baśń. Gerda musiała wysłuchać wielu ich opowieści, ale żaden kwiat nic nie wiedział o Kaju.
Biedna babcia, westchnęła Gerda. Na pewno tęskni za mną i martwi się o mnie i małego Kaja. Ale wkrótce wrócę do domu i przyprowadzę Kaja ze sobą. Od kwiatów niczego się nie dowiem. One potrafią tylko bajać, a o nim nic nie wiedzą. I podwiązała sobie wyżej sukienkę, żeby jej było łatwiej uciekać. Furtka w ogrodzie była zamknięta, ale dziewczynka tak długo mocowała się z zardzewiałą klamką, aż wreszcie furtka odskoczyła i Gerda boso wybiegła w daleki świat. Obejrzała się 3 razy, lecz nikt jej nie gonił. Wreszcie, nie mogąc już biec dalej, usiadła na wielkim kamieniu. Rozejrzała się dookoła i spostrzegła, że lato się już skończyło. Nadeszła późna jesień, czego w magicznym ogródku staruszki nie można było zauważyć, bo tam o wszystkich porach roku świeciło słońce i kwitły kwiaty. Mój Boże, ale się zasiedziałam, powiedziała Gerda. Przecież to jesień. Teraz już mi odpoczywać nie wolno. I wstała, żeby pobiec dalej. Bolały ją bose nóżki, pokaleczone na kamieniach. Świstał okrutny wicher i było bardzo zimno. Długie wierzbowe liście całkiem już pożółkły, a mgła spływała z nich dużymi kroplami. Jeden listek po drugim opadał na ziemię. Tylko na dzikiej śliwie były jeszcze owoce, ale tak kwaśne, że cierpły od nich usta. Szaro, ciężko i smutno było na dalekim świecie. Dziewczynka jednak szła dalej.